Dojrzewanie u młodzieży może spóźniać się? Może, ale mam tutaj pewne trudności w ocenie, dlatego że proces dojrzewania jest procesem długim, wieloletnim i każdy przechodzi przez ten czas trochę w swoim indywidualnym tempie. Niekiedy jest tak, że rówieśnicy są bardziej zaawansowani w dojrzewaniu, jednak nie znaczy to, że dziecko, na które zwracamy uwagę, jest jakoś poddane pewnej patologii, że się spóźnia nadmiernie. Być może to jest tylko wariant wolniejszego postępu dojrzewania. Te rzeczy trzeba rozróżnić. Trzeba też pamiętać, że spóźniające się dojrzewanie to nie jest tylko zaburzenie hormonalne w tej osi przysadka gonady, która reguluje czynność tego dojrzewania. Mogą inne hormony również wpływać na zwolnienie tempa dojrzewania. Hormon tarczycy, hormon nadnerczy. Mogą być te sytuacje różne. Warto zwrócić uwagę też na to, czy to dojrzewanie w ogóle ma jakiś postęp, czy to jest postęp wolniejszy, czy brak w ogóle dojrzewania. Endokrynolog te wszystkie sprawy musi zważyć, jak zawsze dobrze ocenić pacjenta w badaniu, zebrać dobry wywiad, ale także endokrynolog będzie starał się określić, czy mamy wadę na poziomie samych gonad, jajniki, jądra, czy też wada w tym procesie jest umiejscowiona wyżej, w obrębie mózgowia, podwzgórze, przysadka. Wtedy, kiedy nabieramy pewnych już podejrzeń po zebraniu wszystkich informacji, wykonuje się często jeszcze dodatkowe testy, badania obrazujące, jak na przykład rezonans magnetyczny okolicy głowy, czyli podwzgórza, przysadki, i dopiero na tej podstawie zapada decyzja, czy wymaga to leczenia, czy nie. Niekiedy w takich sytuacjach pomocniczymi, ale ważnymi dla wyjaśnienia sprawy są też badania genetyczne. Ale te zostawiamy dopiero na ten etap, kiedy nabierzemy podejrzeń, że taka może być przyczyna późniejszego dojrzewania. Dziękuję bardzo.